Cześć, z tej strony Marcin ze Skalnika. Dzisiaj na tapetę bierzemy raczki sześć sześć plus. Na wstępie chciałbym Was zaprosić do filmu, w którym Bartek opowiada o tym, jakie różnice, jakie wady i zalety e, tyczą się raczków i raków. Wtedy będziecie mogli podjąć decyzję, czy faktycznie raczki są tym, czego szukacie. Dzisiejszy przegląd raczków Pro Traxion zaczynamy od absolutnej klasyki, czyli od raczków, które przemierzają z Wami ośnieżone i oblodzone szlaki już od kilku ładnych sezonów. Są to raczki Pro Traxion i Pro Traxion Lite. Na pierwszy strzał bierzemy sobie raczki Pro Traxion. Widać, mamy tutaj dosyć mocną gumkę, rzepik kontrujący, skręcane ogniwa, dzięki czemu raczki są trochę bardziej wytrzymałe. Pod spodem mamy jedenaście zębów, które mają około od centymetra do półtora centymetra długości. E, umiejscowione są na takich metalowych płytkach. Ta przednia płytka e, pracuje wraz z podeszwą. Są to fantastyczne raki na szlaki, na których jest więcej śniegu, e, szlaki które bardziej wymagające, jednak takie, które nie wymagają jeszcze użycia raków. E, w następnej kolejności mamy raczki Pro Traxion Lite. E, przed Wami jest nowa wersja, poprawiona wersja po update'cie. E, podstawową różnicą, która różni je od poprzedniej wersji, jest to, że w miejscu, gdzie łączone jest ogniwo z gumką, zastosowano plastikowe inserty, dzięki czemu łączenie jest dużo bardziej wytrzymałe i nie ma ryzyka, że wyszarpiemy ogniwo wprost z gumy. Raczki mają trzynaście zębów, które są pogrupowane na froncie w dwójkach, z tyłu pięta jest podzielona na trzy i na dwa zęby. Mamy sporo łańcuszka, który bardzo ładnie trzyma nam raczki pod, pod butem. No jest to fantastyczna, fantastyczne rozwiązanie dla ludzi, które, którzy wybierają się na spacery w Sudetach, w Beskidach. Fantastyczne rozwiązanie. Ja osobiście jestem wielkim fanem tego rozwiązania. W mojej, na moim poprzednim wypadzie w zimowe Izery miałem na sobie te raczki, mimo tego, że śniegu nie było jakoś bardzo dużo, to tam gdzie on był i był zbity, no zdecydowanie łatwiej się podchodziło, nie, nie, nie męczyłem się aż tak bardzo. Także nieśmiertelna klasyka, polecam wszystkim, którzy wybierają się zimą w górę. Kontynuując nasz przegląd raczków sześć sześć plus, chcielibyśmy Wam zaprezentować nasze nowości. Są to raczki Pro Traxion Simple i nakładki antypoślizgowe City Traxion. Przed Wami pierwsza z dwóch nowości, czyli raczki Pro Traxion Simple. Są to raczki, e, które zakładamy jak standardowe raczki, czyli mamy gumkę z przodu i gumkę z tyłu, czyli wsuwamy sobie przód buta w, w gumkę, zaciągamy tył i mamy je zamontowane. Dzięki temu otrzymujemy osiem ostrych ząbków, które są umiejscowione na froncie buta. Są to raczki, które traktowałbym jako awaryjne, e, raczej wrzucone gdzieś z boku plecaka, dlatego że też mieszczą się w takim małym pokrowcu, ale z powodzeniem używałbym ich podczas biegu w lekkim, lekkim terenie bądź w parku.
Teraz przedstawię Wam drugą z kolei nowość, czyli nakładki antypoślizgowe City Traxion. Są to nakładki, które są wykonane z bardzo elastycznej gumy. Tą gumę z, z powodzeniem założy nawet dziecko albo osoba starsza. Jest ona bardzo elastyczna, więc zakładanie takich nakładek jest bardzo proste. Mamy tutaj dziesięć ostrych pinów, które będą wgryzały się w lód na chodniku, bądź przy obejściu domu, kiedy trzeba odśnieżyć podjazd. Nakładki są bardzo lekkie, mieszczą się do takiego woreczka, także zawsze możemy spakować, mieć je w plecaku lub w torebce. E, możemy kupić takie nakładki babci, bo takie nakładki polecałbym właśnie osobom starszym, ze względu na to, że takie osoby muszą uważać w szczególności na różnego typu urazy, kiedy przemieszczają się z jednego miejsca do drugiego po chodniku, a nie zawsze te są odśnieżone ani obsypane piachem lub solą na czas. Mam nadzieję, że niniejszy przegląd ułatwi Wam podjęcie decyzji i zdecydowanie się na właściwe dla Was raczki. Jeżeli decyzję podjęliście już teraz i wiecie, jakie raczki trafią na Wasze buty, możecie sprawdzić na filmiku Sławka, jak poprawnie, szybko i sprawnie je założyć. Na ten moment bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do oglądania wszystkich naszych filmów i do zobaczenia na szlaku.